No cześć. Dzisiaj ponownie w Dzierżoniowie, w pobliżu stacji mamy budynek dawnej parowozowni tuż za tymi wagonami. Tak on wygląda. Tak chciałem mniej więcej, zaraz pokażę. Tak chciałem zwrócić uwagę na ten obiekt. Oczywiście ten budynek jest już nieczynny. Tutaj też widać wagon, który jest po pożarze. Tak on właśnie wygląda. Tak jak mówię, parowozownia nieczynna. To jest obecnie teren muzeum. Tak jakby. Tak to tutaj wygląda ten teren. Dobra, pokażę go z nieco innej strony. Także do następnego. No jesteśmy tuż przy samych torach praktycznie. Widok na ten budynek. Tak on wygląda. Tak jak mówię, to jest muzeum yy, techniki, chyba czy jakoś tak, coś koło tego. Ale warto, mi się wydaje, zwrócić na to uwagę. Warto zwrócić uwagę. Także taki krótki filmik. Oczywiście mamy tutaj stację, tak jak mówię. Tutaj gdzieś widzę, odchodzi bocznica do tego yy, muzeum. Jest gdzieś tu. Oczywiście zarośnięta. O. Tutaj torowisko pozarastane. No bo jest nieużywane. Bo jest nieużywane i dlatego tak. Nawet nie, tu nie będę, mówię, wchodził, bo nie ma sensu. Tutaj czynna linia sto trzydzieści siedem i czynna linia trzysta czterdzieści jeden. Jedna to Katowice-Legnica, druga to Dzierżoniów Śląski, Bielawa Zachodnia. Tu jeszcze raz pokazuję. Tam w oddali cysterna. Tutaj popalone wagony. To jest obecnie Muzeum Techniki. Tak to właśnie wygląda. Dobra. Może jeszcze jakiś kadr pokażę. Także do następnego. Widok na stację z wiaduktu i tam w tle ten budynek dawnej parowozowni. Tak wygląda. Za chwilę będzie wjeżdżał jakiś pociąg, bo słychać.
Z tej strony kierunki, czyli na Bielawę prosto, w lewo na Katowice. Tak sobie to wygląda. Dobra, idę dalej. Także na razie. Zobacz, przejazd pociągu do Kamieńca. Mamy ten budynek z tej strony. Tam kolejne, jak nie wiem, czy będzie widać wagony. No. Przejdziemy kawałek. Trochę wieje, także postaram się mówić nieco głośniej. Te wagony popalone. Tam w oddali, nie wiem, czy będzie widać parowóz. No. I tutaj okolice stacji. Tu też przez tą stację odchodziły kiedyś pociągi do Bieszyc, ale torowisko jest rozebrane. W oddali tam teraz akurat remont trwa. Jest tak zwany mały dworzec. Kiedyś myślę o nim zrobić właśnie też filmik. Może nie dzisiaj, ale kiedyś. Dzisiaj tylko pokazuję tutaj okolice stacji, ten, ten budynek. Napis tam jest Dzierżoniów. No i tu już mamy stację. Także myślę, że to byłoby na tyle dzisiaj. Tak przy okazji, ponieważ jestem yy, tutaj, żeby mam do, sprawy do załatwienia. I tak przy okazji w oczekiwaniu właśnie też yy, postarałem się jakiś filmik skręcić, żeby nie było nudno. No dobra.
Łapki, suby, komentarze to byłoby na tyle oczywiście dzisiaj. Do następnego. Trzymajcie się i cześć. Jestem przy dawnym magazynie dworcowym. Magazyn również nieczynny, popisany, jak widać, zapuszczony. Tutaj był najprawdopodobniej plac przeładunkowy, a obok szedł, idzie właściwie, zapuszczony też boczny tor od strony Bielawy. Tor gdzieś tam się urywa, bo tam są, tam są dalej działki. Tak to tutaj wygląda ten teren. Dawny magazyn przeładunkowy, znaczy plac przeładunkowy tutaj, magazyn tu. Zapuszczony jak nie wiem też, ale jakoś budynek się trzyma. Jakoś się trzyma. No nic. To jeszcze raz byłoby na tyle. Pozdrawiam. Lajki, suby, komentarze. Do następnego filmiku. Trzymajcie się i cześć.